Hej wszystkim, z tej strony Martyna i witam Was w kolejnym odcinku Wyzwania Niczego, w którym nie dzieje się nic konkretnego, jednocześnie mamy jakieś tam gole do spełnienia. W naszym przypadku jest skończenie studiów na kierunku biologia, znalezienie sobie partnera życiowego, a później musimy zdobyć 10. poziom w karierze medycyny. Ja tutaj te filmy wrzucam tak jakby po długim czasie, kiedy coś się dzieje, żeby Was nie zanudzać, ale jesteśmy już na drugim jakby roku studiów. Uznaję to za mój rok końcowy, bo tak to mam ustawione w grze modami. Jest to semestr zimowy, w którym będziemy jakby dopinać wszystko u Aisy związane ze studiami i jak widzicie, Aisa tak się prezentuje. Zmieniłam jej oczy, bo poprzednie coś mi się nie podobały, ale teraz te też mi się nie podobają, więc już nie wiem naprawdę. Ona w ogóle na początku miała mieć oczy takie jasno, jasno niebieskie, ale w ogóle coś się stało z tymi oczami, tak, i jakieś inne oczy, które mam, zbugowały mi się na tych oczach, które ona ma teraz i tylko te nie przebłyskują. Muszę poświęcić trochę, wiecie, więcej czasu i spojrzeć tutaj, bo jak widzicie, ja po prostu niektóre mody, które mogę używać, sobie przestawiam do innych kategorii. Dlaczego? Dlatego, że mogę ich używać wtedy więcej, a to jest super i na przykład tak robię właśnie z oczami, które nie są oczami defaultowymi. Wsadzam je sobie na przykład do blizn albo do owłosienia i wtedy mam jakby soczewki, tylko teraz tutaj się pewnie żadne nie nałożą, bo tutaj niestety coś mi się zbugowało, niestety nie wiem gdzie, to jest taka metoda, na którą trzeba uważać. O, tutaj też mam takie oczy, też wam ich nie pokażę, bo niestety nie działają. Nie wiem, czy ja to gdzieś w tatuażach zostawiłam. Nie mam pojęcia. Boję się, tak szybko przelecę, mam nadzieję, że tak powiem, YouTube się nie przyczepi o jakieś tam niefajne <laughs> rzeczy. I na razie tyle zmieniłam, bo nawet nie mogę wrócić do jej poprzednich oczu niestety, ponieważ nie wiem, gdzie są te, które jej jakby zepsuła. <laughs> Tamte oczy, no i tutaj jest taki mały problem, ale udaję, że się nie przejmuję. To jest jej pierwszy strój, teraz mamy już taką zimę trochę, więc tak ją ubrałam właśnie, pozmieniałam jej prawie wszystkie stroje. Tutaj jest drugi strój. Ja może pokażę Wam to z tej perspektywy i będziecie może widzieć autora. Tutaj niestety nie widać autora, ale bardzo fajne ma ubranie. Tego nie zmieniałam, bo mi się mega podoba ten strój. Czwarty strój to też jej dałam taki bardziej zimowy. I piątego nie ruszałam. Dodałam chyba kolejny wizytowy, proszę bardzo, taki. No ja nie wiem, nie pytajcie mnie, ja jestem totalnie ekstra, jeśli chodzi o ubieranie moich simek. Tutaj się nic nie zmieniło, dałam jej więcej piżamek, takich bardziej zimowych. I po prostu więcej piżamek. <laughs> Do tego kolejny strój imprezowy jej dobrałam, tym razem ze spodniami. Może w sumie zmienię jej koszulkę, żeby nie było, że ciągle biedna chodzi w tym samym. O, proszę bardzo. Smiley koszulka. Strój kąpielowy taki jaki był, tutaj chyba nic nie zmieniałam, dodałam jej te stroje. Miała wcześniej tylko ten, dodałam jej taki jeszcze, taki również.
Taki i jeszcze taki. Wiem, że to jest mało zimowe, ale to jest jednak sukienka z długim rękawem, a często oni chodzą w tych strojach i wiecie, jakby <clears throat> nie zwracają większej uwagi na to, jak są ubrani w danym momencie i cały czas chodzą w tych zimowych strojach, to chociażby chodziła, wiecie, w tej sukience i nie marzłaby i też nie miałabym problemu z tym, że jakby jest ubrana w kurtce w pomieszczeniu. No i dobra, wchodzimy sobie do rodzinki i pokażę Wam zaraz, na czym tak naprawdę stoimy. Ogólnie, jeśli macie jakieś pomysły co do tego wyzwania, bo na przykład ktoś mi się, możesz to poprawiać, ktoś mi się tam zasugerował, że fajnie by było, jakby ona po zostaniu tym doktorem i w ogóle bycia ze swoim partnerem miała dziecko, ale no wiadomo, przelałaby całe swoje życie na karierę, a nie na dziecko i na partnera. I wiecie, i po prostu no życie nie do końca jest zawsze usłane różami, więc też trzeba trochę pokombinować. Jak macie jakieś pomysły, to możecie je w komentarzach zostawiać. Relacje mają całkiem spoko, cały czas tutaj ten pan kolega się wciska, ale no z Altusem ona dużo, dużo gada. Ogólnie studia to my kończymy, słuchajcie, za 7 dni. Za 7 dni, czyli raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, no to dosłownie tak jak skończymy studia, tak ona będzie miała urodziny. Widzę, że tutaj jeszcze ma studia nawet, ale nie wiem, czy to nie jest ustawione cały czas jakby. Tak, a ona nie powinna tyle czasu studiować. No ale jakoś gdzieś tutaj ona te studia skończy i wtedy następny film będzie prawdopodobnie z, jakby wiecie, jej urodzin, ze skończenia tych studiów. Ogólnie teraz jest zima, ona będzie miała też urodziny jesienią. Zrobimy pewnie albo tutaj w domu, albo w jej domu rodzinnym, albo w jakiejś knajpce, bo planuję, żeby na okres zostania panią doktor młoda albo wróciła do rodziców, albo znalazła sobie mieszkanie na przykład w San Myshuno, bo uznajemy taką małą zasadę, że tam jest bliżej swojej pracy. Ogólnie widzę, że ona by chciała się załatwić i coś zjeść, więc róbmy to. Zaczęłam nią jakby już te studia, ale uwierzcie mi, nic was nie omija. Jakby ona teraz ma tylko jedne, jedyne <laughs> zajęcia, na które chodzi i no musi wygłosić tą prezentację, to jest jedyna rzecz, którą musi zrobić, więc zostawiłam to tak, żebyście wy to widzieli. To też będzie taki... No super. To też jest taki odcinek trochę domowy, bo ostatnio wyszliśmy na randkę z chłopakiem, ona ostatnio też, słuchajcie, była na obiedzie ze swoimi rodzicami i właśnie tam był obgadywany temat, czy wróci do nich, czy po prostu zdecyduje się na przeprowadzkę. Możecie wybrać, jakie miasto wam się najbardziej podoba. Jakby uznajemy w tym momencie, że Jakby wiecie, ona może dostać każde mieszkanie, które, o widzicie, mam takie frizy, niestety tutaj, to jest jakby jeden z powodów, dlaczego chciałabym się wynieść z Evergreen Harbor, bo choć miasto jest całkiem ładne i te mieszkania są też super, ja w ogóle lubię motyw mieszkań, to denerwuje mnie fakt, że tutaj strasznie często gra się frizuje, nie tak jak w innych miastach. Także się zastanawiam, gdzie ją przeprowadzić, czy właśnie do mieszkania, czy jakiś mały domek wynająć. Wiecie, oczywiście ze względu na pracę, no bo jednak jeżeli jesteś przyszłą panią doktor w szpitalu, to... O kurde. Tak, ona ma w ogóle nową przyjaciółkę, możecie ją sobie poznać, nazywa się Heaven. Heaven jest jej... Co to jest? Nie, nie chcę nic osiągać. To jest Heaven. Heaven jest bardzo ciekawa z wyglądu. Ja tak naprawdę twarzy jej nie zmieniałam, nadawałam jej tylko ceceków. Ona jest córką naszej ciotki i my jesteśmy tak naprawdę tutaj, słuchajcie, kuzynkami.
Arsagap Rebe. Renea.
I fajnie, że przyszła, tylko chciałabym, żebyś ty to najpierw skończyła, chociaż widzę, że towarzystwo też masz słabe. Fajnie, że Heaven wpadła. Ją zaprosiłaś? Tak, zaprosiłaś. No i fajnie, mam nadzieję, że ona zaraz wpadnie na to i wejdzie tutaj do środka. Tak, zdążyła się zaprzyjaźnić, pójść właśnie na tą kolację z rodzicami. No, obmyślę cały czas przyszłość, wiecie jak to jest. No, nie ma co mówić, jakby ona żyła w kochającym i bogatym domu. Jej mama jest modelką i zarabia naprawdę duże pieniądze, a jej ojciec siedzi w branży IT i też nie zarabia mało, więc na pewno rodzice nie będą jej szczędzić pieniędzy. Oczywiście, o super, wygląda świetnie, no to możesz z nią w tym czasie pogadać. Ona też nie będzie chciała siedzieć cały czas na kasie rodziców, wiadomo, wiecie, to chodzi tylko o taki start, bo prawdopodobnie następną generację po niej planuję taką, że jakby zostawimy sytuację, w której następna osoba, która będzie ciągnąć całą tą, całe to drzewo genealogiczne, będzie osobą, która totalnie będzie musiała wszystko walić od zera.
You know.
Taki jest plan, zobaczymy jak to będzie. Ja lubię co jakiś czas wracać do rozgrywki we wiejskim życiu, gdzie trzeba wtedy dużo kasy zarabiać samemu. I też lubię się zajmować zwierzakami, więc też takie coś sobie obmyślam. Ja w ogóle zawsze na wszystko mam jakiś tam pomysł, to wiecie. Pokaż zdjęcia z regionu. Nigdy nie byliśmy w Salwadoradzie, ale okej. Że kim jest? Że jest kosmitką? Co ty mówisz? Przestań.
Jabba.
Pogadajcie o technikach fitnessu. Widzę, że ona tutaj totalnie... A później sobie może pograjcie razem. A nie możesz grać z nią? Możesz tylko przez sieć grać? Jakby czemu?
Dziwne. I znowu jesteś głodna w ogóle, to jest ciekawe. Przede wszystkim schowam ci tą, bo ty nie możesz jej teraz wygłosić, wygłosisz mi ją jutro. O, odrób pracę domową. I co my tutaj mamy w ogóle w... Nie, to chciałam. Co my mamy tutaj? Proszę. Aha, świetnie z tym jedzeniem, po prostu... Nie no, tyle żarcia to ja nigdy nie miałam. Się dziwię, że ona się niczym nie najada. No to będziesz musiała coś ugotować. Ugotujemy sobie z tego super moda. Ona jeszcze... O, nie ma zbyt wielu <laughs> umiejętności, żeby dobrze gotować, ale jakoś sobie radzi. Ogólnie zastanawiam się tak naprawdę. Weźmy może kimchi fried rice jako jedzonko. Zastanawiam się, co z nią pociągnąć. Ja nigdy nie lubię nudy w swoich rozgrywkach. Teraz było bardzo, bardzo sielankowo. Tak, kocham to frizowanie się w Evergreen Harbor. To nie jest mój komputer, słuchajcie, to jest jedyne miasto, gdzie Sim mi się tak frizuje, mimo że cały czas wszystko chodzi płynnie, no nie? No i to... O, ona już poszła? Czemu ona nie wchodzi w ogóle do środka? Nie wiem, nie rozumiem. Czasami takie dziwne rzeczy robią. Plus uważam, że jak na przyszłą panią doktor, słuchajcie, to to mieszkanie jest po prostu za małe. No ma swój gabinet, ale ja bym chciała coś większego, coś, jakieś takie miejsce, w którym ona mogłaby urządzać imprezy, spotkania towarzyskie. Ja zawsze lubię. No plus ona z kasą ma nie mieć żadnych problemów, więc taki jest plan. Ja już pewnie gadam o tym samym 100 lat, ale chcę, żebyście po prostu wiedzieli, że ja mam plan i też słyszałam, że was to interesuje, a jeżeli macie jakieś konkretne... Zawołaj ją, może niech zje z tobą. Jeżeli macie pomysł na jakieś konkretne działania, które można by było tutaj zrobić, no to jak najbardziej ja chętnie usłyszę wasze zdanie. No na pewno planuję tą przeprowadzkę po studiach, bo uznaję... Aha, super, gro. No nie, jeszcze sąsiad odwala manianę. Nie, gro, odlaguj się, proszę. Nie, nie chciałam, żebyś z nią gotowała. Gdzie ja to położyłam teraz? Gdzie jest to kimchi fried rice? Panie sąsiedzie, proszę się uspokoić, bo wykopiemy... Aha. Nie wiem, gdzie zniknęło moje jedzenie. Jakby gdzieś się pizgnęłam i nie wiem gdzie. Okej, super, pewnie sąsiad mi ukradł. Idziemy go wyjaśnić, chodźcie. Wal w drzwi. Czy ty zjadłaś całe moje kimchi? Gdzie jest całe to żarcie? I czuję, że za niedługo gdzieś tutaj znajdę, słuchajcie, rozwalony cały rozwalony talerz tego jedzenia i będzie śmierdziało i on nie będę wiedziała, dlaczego śmierdzi. Proszę cię, idź. Weź go tam wyjaśnij, bo mi się nie podoba to. Jezus, wampir! Tak teraz? Okej, mordo, jakby... Od kiedy wampir po prostu puka wam do domu, zamiast oj, do niego wejść? To jest interesujące. Okej, mordo, bo jesteś tak okropnie głośny, że aż muszę ci wyjaśnić.
Lefitau.
Busa!
Wiecie, to może być, tak, oczywiście wykazaliśmy się brakiem wyczucia, tak wykazaliście się. Wiecie, to może być kolejny powód, dla którego ona będzie chciała się wyprowadzić, jakby no ona chce spokoju, ona jakby całe życie mieszkała w wielkim domu, gdzie nikt jej nigdy nie przeszkadzał, gdzie nie miała sąsiadów, gdzie nie miała współlokatorów, no umówmy się, nasza Aisa to jest paniusia i ona żyła na pewnym standardzie i mam nadzieję, że będzie żyć tak cały czas, chyba że świat sprawi, że będzie jakoś inaczej. Kurde, no ta potrzeba towarzystwa, mimo że z nią gadałaś, w ogóle ci nie wzrasta. Już nie wiem, co mam robić z tobą. Jak słyszycie cały czas, niestety, kiedy za dużo gadam, mam problemy z gardłem, ale udajemy, że to się w ogóle nie dzieje. I jutro w ogóle idę do lekarza w końcu <clears throat> i chcę coś z tym zrobić.
Uh-huh.
Dobrze. Aha, bo nagle... O nie, nie krzycz. Usuwają mi się wszystkie, słuchajcie, jakieś interakcje. Plotkuj o koledze z klasy. Ja lubię zakolejkować, a tutaj nagle coś mi się usuwa. No wyjdź mi z domu, chłopie. Jezus Maria, nikt cię tu nie wpuszcza. Pukałeś, ale nikt na ciebie nie czeka.
Tribal Dorm
Tak, ona się dalej uczy, my już się nie uczymy, my już skończyłyśmy edukację w liceum.
Limpima? Muchi Pichi?
To było szybkie.
Befite Shamagra.
Pogadajcie o szkole.
Pipatau.
Pogadajcie o ocenach. No może się w sumie poprzechwalać.
Yimbala?
Wy macie na tyle dobrą relację, że powinno być wszystko git.
Yibs!
Też chciałabym oczywiście naszą simką wyjechać na jakieś wakacje. Wiecie, mam tyle pomysłów, plus no moi simowie zawsze mają w większości wypasione życie, nieważne czy zaczynają od zera, czy zaczynają z grubej rury, jakby zawsze coś się dzieje, a w sumie nim bogaci są, tym większe dramy tam się <laughs> dzieją, więc nie ma co się spodziewać nudy. Jak widzę, Heaven u nas zostanie w domu, a my idziemy spać. Okej, kochani, mamy 8 rano, tutaj nasza simka śpi, a Heaven cały czas po prostu siedziała u nas w domu całą noc, nawet nie wstała z tego krzesła, więc no to było ciekawe doświadczenie. <laughs> Ogólnie to tak, mamy w planach dzisiaj przede wszystkim ogarnąć się, bo musimy to zrobić teraz i widzę, że jest eventy. Jezu, lekarz dzisiaj, czy ty musisz iść dzisiaj do tego lekarza? Zobaczmy. Opieka zdrowotna. Zaraz zobaczymy, bo chciałabym, żeby ona dzisiaj wygłosiła tą prezentację, żeby ta prezentacja była zaliczona. I wiecie, wtedy mamy wszystko po prostu w tyłeczku i studia zdane, więc na totalnym luzie. <laughs> Ale chciałabym też, żeby wykupiła ten los na loterię, no bo nigdy nie wiadomo, może się uda coś wygrać. W sumie moi simowie nigdy, <laughs> nigdy nie wygrali. Idź do lekarza, wizyta... No dobrze, no idź. Niestety ten mod się czasami buguje. Pamiętam, jak krótko po urodzeniu Aisy moja simka <laughs> odwaliła taką manianę, że poszła właśnie do lekarza ze złym samopoczuciem i gra mi powiedziała, oczywiście z tym modem, że moja simka jest martwa, no nie? Więc to pamiętam, zawał miałam. Do teraz ona żyje, nic się z nią nie stało, mam nadzieję.
Z tego co... O, wszystko w porządku, no i fajnie. Wiecie, trzeba się kontrolnie leczyć, jej rodzice też żyją, <laughs> nic się większego nie stało. No i super. Chciałabym, żebyś... Gdzie tu w ogóle można to zrobić? Ja bym chciała, kurczę, no. Pieniążki są super. Pieniądze, dajcie mi hajs. No ale chyba nie mogę tego zrobić, skoro ona i tak jakby ignoruje tę tradycję, więc trochę pupa. Ale no dobra, wiem, że zabawę masz niską, ale kto to za ciebie zrobi? No nikt. Idź proszę, wygłoś prezentację teraz. A jak wrócisz po wygłoszonej prezentacji, to nie wiem, pograsz sobie może na konsoli, bo ty lubisz grę. Ona w ogóle lubi gry wideo. Jak od kiedy ściągnęłam tego Better... O! Okej. Stwierdziłaś, że mi się zbugujesz. Dobrze. Bardzo ładnie wygląda, nie powiecie, że nie. To jest jedna z ładniejszych moich simek, która wyszła mi ostatnio. Serio. Ja w ogóle mam taki patent teraz, który może wam zastosuję, jeżeli Aisa będzie miała potomka. No bo tak jak w The Sims 3 macie ładne geny, jak w The Sims 2 macie ładne geny, chociaż zawsze to mieszanie się genów wygląda strasznie. No to nie ma co mówić, jeżeli nie gracie na alfa wersji The Sims 4 i używacie tyle custom contentu, co ja, to raczej ciężko zrobić to tak, żeby dzieci były podobne do rodziców, bo zazwyczaj rodzic jest, wiecie, dziwnie zrobiony pod custom content. Ona też pewnie jakbym ściągnęła z jej wszystkie modyfikacje, to wyglądałaby strasznie <laughs> twarzowo. Całe szczęście tego nie robię i często po prostu robię potomka idealnego w kasie i przyklejam go MC Command Centerem na dziecko, które się urodziło. To jest taki mój sposób teraz i bardzo mi się podoba. No szkoda, że ta loteria nie pykła, no. A nie mogę jej teraz włączyć, bo oczywiście, widzicie, muszę się z tego Evergreen Harbor wynieść. Nie wiem z jakiegoż to powodu tak to się robi. Czy to przez ilość simów, która chodzi? No nie wydaje mi się, żeby to było jakoś dużo. No tutaj jedna, tam tutaj drugi facet co idzie, trzeci, czwarty. To i tak dla mnie nie jest dużo jakby, bo San Myshuno potrafi dwa razy tyle osób chodzić i jeszcze robić jakieś zakupy, a jakoś mnie tam aż tak nie tnie jak tutaj. Nie wiem, może mój komputer jest, słuchajcie, z plastiku. Co tutaj robi Vlad, to ja nie mam pojęcia. Okej. I co my tu mamy? No tak, dni do końca semestru 6. Jutro ona pójdzie i ja, słuchajcie, dziękuję wam za dzisiejszy odcinek. O, właśnie to jest ten mod, o którym chciałam wam powiedzieć. Nie wiem, jak on się nazywa, jeszcze wam o nim wspomnę, zanim skończę film. Better Sims. I on jakby automatycznie wybiera coś tam dla waszego sima i możecie na przykład zobaczyć, Talenty i problemy. No i tutaj możecie przeczytać, że ona jest typem naukowca, więc to się znikąd nie wzięło. To jest super akurat, bo dzięki temu możecie się dowiedzieć, w czym wasz sim jest słaby, w czym jest super i też nie musicie aż tak obmyślać całego jego życiorysu sami. No i to tyle na dziś, kochani. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Następnym zobaczymy się, kiedy ona już studia skończy, będzie odbierać dyplom i nie wiem, czy to już będzie przeprowadzka, czy nie. Zobaczymy, czekam na Wasze komentarze. Pa, pa!